Kto nie skacze, ten z Torunia.
Skacze, ten z Torunia, hej! Hej! Kto nie skacze, ten z Torunia, hej! Hej! Kto nie skacze, ten z Torunia, hej! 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 Kto nie skacze, ten z Torunia, hej! Hej! Kto nie skacze, ten z Torunia, hej! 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 Kto nie skacze, ten z Torunia, hej! Hej! Kto nie skacze, ten z Torunia, hej! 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 Kto nie skacze, ten z Torunia, hej! Hej! Kto nie skacze, ten z Torunia, hej! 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 Kto nie skacze, ten z Torunia, hej! Hej! Kto nie skacze, ten z Torunia, hej! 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 Kto nie skacze, ten z Torunia, hej! Hej! Kto nie skacze, ten z Torunia, hej! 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 Kto nie skacze, ten z Torunia, hej! Hej! Kto nie skacze, ten z Torunia, hej! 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 Kto nie skacze, ten z Torunia!